Siemka, tutaj Krolik77, a oto nowa seria Company of Heroes. Rozpocznijmy, nie tutaj, nie tu, w kampanię. Rozpocznijmy kampanię. Ta, która już rozegrałem, żeby się oswoić. Ale zaczniemy grę od nowa. Jest to Plaża Omaha, pierwszy epizod naszej kampanii. Jest to chyba najłatwiejsza, jak do tej pory, najłatwiejszy epizod, który do tej pory, bo potem już są coraz ciężejsze. Dobrze, tego nie musimy wiedzieć.
Able Company scattered all across the beach. We need to get to that shingle.
Check your ammo. Okay, short sprint. Keep that cover between you and those MGs.
Musimy się iść bronić przed
Right MGs get a feed on you, get the cover.
hitlerowcami,
Use the obstacle for cover!
którzy atakują na plaży Omahę. Znaczy,
Will
o, zabili nam ich.
squad's got the shingle. Able Company's lost the squad. Rally a squad and get to the shingle.
Go, go, go!
Grab any squad you can find and move them to the shingle.
Po kolei, po kolei! Jeden żołnierz nam został.
Clear, get moving. We need to get to that shingle.
To jest masakra, co tutaj się dzieje.
Squad, reinforce.
Się nie da przeżyć.
Hey, Able Company's lost the squad. We lost another squad to those machine guns. Go, go, go!
Tu im to trzeba rozbić. To jest potężne. To najpierw musimy się przejrzeć przez tą obronę. O, tutaj mamy znowu armię.
Keep up.
Tylko 4 żołnierzy.
Beach, get them to the shingle.
Ci.
We're almost there. Need a few more squads to the shingle.
Tak, dobrze, przeżył. Jest. Kolejna część misji.
Company's all here. Where are the goddamn engineers? Going to need engineers to blow the wire.
O, saperzy przyszli.
Engineer squad under fire.
Engineers out there. That cover's shot to hell. Engineers, move it now!
Find some cover.
O! To jest pokazane, jak nasi giną. Ale dostają. A to chyba będziemy musieli ten bunkier tam rozwalić.
We've got to get off this beach!
Że ten strzela. I chyba ten rzuci.
Gotta take out that bunker!
Tak jak myślałem.
MG-42, two of them! Engineer, blow the wire! Okay, give me that.
Saper dostał.
All right. We're ready!
Take cover!
O, kolejny saper dostał.
Fire in the hole!
Dobrze. Możemy iść dalej rozwalać ich. Granata tutaj rzucę.
Take them out!
Postójcie saperzy, nie, nie, nie. Nie, teraz tu trzeba rzucić. Rzucę granatem, uwaga!
Dog Red is not clear! Get some men over there! Clear out all the Germans guarding the approach!
Rzućcie tutaj granata, szybko! Tu. Dobra, mamy drużynę nową. Tutaj żeśmy zdecydowanie przegrali. Trzeba saperów przemieścić. Też rzucimy granatę tutaj. No rzucaj w to, rzucajcie w to, no dobrze będzie. Dobra, rzucili. Dobrze. Przeżyliśmy to. Masakrę.
Sergeant Connie? Ready? Yes, sir.
Ale wjazd na chatę. Wszystkich powybijali. Po tym filmiku chyba zakończymy nasz odcinek pierwszy.
We have to silence those 88s. Sarge, round up your men.
A w następnym odcinku będzie zakończenie tej kampanii.
All right, listen up. First squad, prepare to move out.
Dobra. W następnym odcinku będzie więcej. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.